Mimo że gaduła, to chciałam powiedzieć, że super, bo kurs nie mam, chyba niepotrzebne są jakieś wielkie słowa na to. Ja się ponad chyba tak, no może nie ponad, ale z półtorej roku tak zastanawiałam, trochę odkąd usłyszałam o tej metodzie. Wcześniej też tego nie zrobiłam z powodu lokalizacji, ale jak przyszła ta możliwość online, to od razu się tak bardzo, bardzo, bardzo cieszyłam i nie żałuję i jakby ta wiadomość jest bardziej do osób, które się zastanawiają, tak czują, ale nie są pewne, że naprawdę definitywnie tak. I oczywiście ogromne podziękowania dla Wielkiej Trójki. <laughs> Super, Ania, Martyna, Denis, naprawdę super, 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 super.